Przepraszam, że wyszedłem przed szereg i przerywając jedną z prelegentów. Mówił, że wobec tego pana. Proszę.
Dzień dobry, nazywam się Adam Wawrzyk. Mam takie pytania głównie do pana Stanisława Michalkiewicza. Chodzi o aksamitny rozwód. Czy tutaj też jakaś była niewidzialna ręka niemiecka, czy to po prostu była wola Czech i Bratysławy? A może takie drugie pytanie, te pięćdziesiąt na pięćdziesiąt to NATO to jest wola amerykańska pięćdziesiąt procent, natomiast Unia Europejska jako tutaj rząd sprawujący to są Niemcy i to jest ten podział? Tak może on wyglądać? Dziękuję.
Jeśli chodzi o aksamitny rozwód Czechosłowacji, o to pan ma na myśli, no nie wiem. Jakbym ja takie rzeczy wiedział na pewno, to wie pan, mógłbym być jakimś dygnitarzem, a nie jestem. Ale przypuszczam, że tak mogło być. Przypuszczam, że tak mogło być, dlatego że w interesie Niemiec leży dezintegracja środkowej Europy. To było łatwiej nią zarządzać. Niem- dlatego Niemcy wysadzały w powietrze heksagonale i dlatego w tej chwili sztorcują pod rozmaitymi pretekstami i Węgry, i Polskę. I to, to jest, jakby tu powiedział komentator sportowy, stały fragment gry ze strony niemieckiej. Niemcy, jak mówię, są państwem poważnym, bez względu na to, kto nimi rządzi, kto stoi na czele tego państwa. To jest państwo, które ma wizję Europy i realizuje ją raz metodą Hitlera, a drugi raz metodami pokojowymi, tak żeby wszyscy się na wszystko zgadzali, a potem już po, po nie w czasie najwyżej mogą sobie płakać, ale to, to niech sobie płaczą, bo już nie będą mieli siły. Tak, no Niemcy od czasów, można powiedzieć, wczesnego średniowiecza, kiedy przejęły z rąk synów Karola Wielkiego pałeczkę jako cesarze rzymscy, Święte Cesarstwo Rzymskie Narodu Niemieckiego. Od tamtej pory przyzwyczajeni są do zarządzania Europą. I co więcej, są przekonani, że to, ten zarząd to jest najlepsze wyjście dla Europy. I to tyle mogę powiedzieć na temat ten. A drugie pytanie, przepraszam.
To jest to, co pan powiedział odnośnie tego pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, tego podziału.
Tak.
Może być, że NATO to jest wpływ amerykański i tutaj zostajemy cały czas na kontynencie europejskim jako o swoich interesach Amerykany, bo oni po to poszliśmy na wojnę jedną drugą. Natomiast zarządza tutaj jakby całkowicie Berlin w tym regionie.
Proszę pana, no ja przypominam sobie, że jak była nowelizacja ustawy o I P N-ie, To rzeczniczka Departamentu Stanu zabrała w tej sprawie głos i powiedziała, że jak się Polska nie opamięta i się nie wycofa z tego, to zagrozi swoim interesom strategicznym. Rozumiem, że tym ze Stanami Zjednoczonymi. Jaki, jaki interes mają Stany Zjednoczone w Polsce? No trzy, co najmniej trzy, może nawet cztery. Pierwszy to jest, żeby Polska w ramach Sojuszu Północnoatlantyckiego udostępniała Stanom Zjednoczonym swoje terytorium. Dla potrzeb jakichś tam inicjatyw, o których Polska nie będzie decydowała, najwyżej skutki odczuje na własnej skórze, ale to kto inny będzie o tym decydował, no oni. Drugie, żeby Polska kupowała amerykańską broń. I my to pierwsze robimy, to drugie robimy i żebyśmy kupowali amerykański gaz. No i teraz czwarty, do, czwarty interes dochodzi, żebyśmy udelektowali Żydów. Dlaczego akurat Amerykanie? No dlatego, że lobby żydowskie ma ogromne wpływy w Stanach Zjednoczonych. I każdy polityk amerykański, jeśli chce zostać prezydentem, a nawet tam, nie wiem, wójtem, to musi się z tym liczyć. Musi się z tym liczyć. No i z, z punktu widzenia, powiedzmy, że jest pan prezydentem Stanów Zjednoczonych. To co by pan wolał, żeby delektować Żydów na własną rękę kosztem Stanów Zjednoczonych, czy znaleźć jakiegoś frajera, którego, o, to ty zapłać. Bo jak nie, to zagrozisz swoim interesom strategicznym. Tylko problem, problem nie polega na tym, czy Stany Zjednoczone się podzielą z Niemcami, bo to, to oczywiście może tak być. Nawet niekoniecznie z NATO, tylko Stany Zjednoczone same. Tylko problem polega na tym, czy Polska jest zdolna do prowadzenia polityki elastycznej, przynajmniej takiej, jaką prowadzi Wiktor Orban. Moim zdaniem utraciła tę zdolność na własne życzenie, dlatego że w tej chwili ta formacja, rząd, ekipa dobrej zmiany jest, stała się zakładnikiem własnej propagandy, która uniemożliwia co im rządowi elastyczność. Na czym oczywiście polski interes traci. Bo jak były te, no teraz to wraca ta sprawa roszczeń żydowskich. I ja Powiedziałem kiedyś tak, no gdybym ja był tutaj negocjatorem, to już do, w desperacji, w desperacji bym powiedział amerykańskiemu rozmówcy tak, słuchajcie, jeżeli nadal będziecie nas w ten sposób naciskali, to Polska wystąpi z NATO. I jak byście woleli, żeby armia rosyjska była znowu sześćdziesiąt kilometrów od Berlina, a Żydzi i tak gówno dostaną wtedy? Czy będziecie się wobec nas zachowywali jak wobec państwa sojuszniczego, a nie jak wobec państwa wrogiego? Bo rabować to można państwo wrogie. Ale no, nie wyobrażam sobie, żeby w ten sposób odezwał się do przedstawiciela, do swojego amerykańskiego rozmówcy, absolwent szkoły liderów przy Departamencie Stanu. A przecież wszyscy nasi umiłowani przywódcy to są absolwenci szkoły liderów przy Departamencie Stanu. To otwiera drogę do kariery. I dopóki tak będzie, to, a jak nie pani Georgetta Mosbacher, to pan Bix Ailu, jak nie pan Bix Ailu, to pan Price z Departamentu Stanu, będą nas sztorcowali. Ale to powiadam, naszym nieszczęściem jest to, to ja tak pół żartem, pół serio kiedyś powiedziałem, że pan prezydent Andrzej Duda jest bardzo nieśmiały. Bo kiedy był, odbywał w Białym Domu dwudziestominutową rozmowę w cztery oczy z prezydentem Trumpem, to do tego samego dnia wieczorem było przyjęcie w ambasadzie polskiej w Waszyngtonie z okazji setnej rocznicy odzyskania niepodległości i pan prezydent był tam na tym przyjęciu i przez jednego z uczestnika, z uczestników został zapytany, czy w czasie tej dwudziestominutowej rozmowy była poruszana sprawa ustawy czterysta czterdzieści siedem. Pan prezydent powiedział, że nie. Więc został zapytany, dlaczego nie, w końcu bardzo ważna dla Polski sprawa. Powiedział, że strona amerykańska tego nie zaproponowała. No nieśmiały jest pan prezydent. Wolelibyśmy, żeby był bardziej tacy śmiały. No, nie mówię arogancki, ale śmiały. Podobnie nieśmiały był prezydent Kwaśniewski. Kiedy Polska wprowadziła na prośbę prezydenta Busha kontyngent wojskowy do Iraku, No to wydawało mi się, że owszem, spełniliśmy prośbę naszego sojusznika, bo nas prosił, to dobrze, ale to my też mamy do niego prośby. Dwie. Po pierwsze, żeby się Stany Zjednoczone zgodziły na militarną konwersję polskiego długu zagranicznego. Chodziło o to, żeby zamiast spłacać, akurat już wierzycielami były tylko państwa NATO, żeby zamiast spłacać im raty zadłużenia, za ich zgodą przeznaczyć to na modernizację polskich sił zbrojnych. Argument mieliśmy bardzo dobry. To jest, przecież Polska jest członkiem NATO, to są si- część sił zbrojnych paktu, w dodatku rozlokowana na wschodnim skraju obszaru obrony NATO. Bardzo dobry argument. No ale co z tego, kiedy pan prezydent Kwaśniewski w ogóle nawet się nie, chyba w ogóle nie pomyślał o tym. Druga prośba, żeby Stany Zjednoczone nam obiecały, że nie będą wywierały na Polskę nacisków w sprawie żydowskich roszczeń. Ta sprawa już wtedy była znana. Nie, żeby tam zabraniali Żydom hałasować, niech sobie hałasują. Chodzi o to, że, chodziło o to, żebyśmy my tylko wiedzieli, że za tym nie pójdą naciski amerykańskie, których my możemy nie wytrzymać. No i znowu nikomu nie przyszło to do głowy. Jak byłem w Waszyngtonie i tam rozmawiałem z takim jegomościem, byłym doradcą prezydenta Reagana, no i chciałem się dowiedzieć, bo to tak myślałem, da, mnie się może wydawać, że z Amerykanami to można tak rozmawiać, a może to nieprawda. No i zapytałem go o to, jakie możliwości są realistyczne w stosunkach, na tym przykładzie. I on mówi, to konwersję to można było załatwić bez trudu, bo wtedy Stany Zjednoczone wydawały dziennie na operację pokojową i misję stabilizacyjną w Iraku i Afganistanie trzysta milionów dolarów. Dziennie. To ta konwersja w ogóle by nawet tego nie zauważyły. Więc to on powiada bez trudu. A z Żydami, no to mówi, to trud-, byłoby trudniej, ale trudne sprawy też trzeba podejmować. No ale to, powiadam, trzeba mieć polityków, którzy nie są tacy nieśmiali, no i którzy się kierują polskim interesem państwowym. I to jest w osiemnastym wieku co Polskę zgubiło? Nie to, że była biedna, bo nie była. Bardzo dobre, bardzo dobre świadectwo wystawia Stanisław August w liście do Katarzyny.
On tam się skarży Katarzynie, że król jegomość pruski ustanowił w Kwidzynie komorę celną i tam łupi polski eksport przez Gdańsk. I powiada Stanisław August chyba tak, że król jegomość pruski wybiera z tej komory celnej chyba dziewięćset milionów rubli, co się równa dochodowi, dotychczasowemu dochodowi z całych Prus brandenburskich. Z tej jednej komory celnej Prusy podwoiły swoje dochody państwowe. To pokazuje, jaka była bogata Polska. Tylko że w Prusach Fryderyk trzymał wszystkich o tak, a w Rosji Katarzyna też. No i Józef drugi jak najbardziej, Maria Teresa. A w Polsce nie było żadnej władzy. To jeszcze nawet by nie było takie straszne, że nie było żadnej władzy, bo Jan Zamoyski, który się tam rozkochał w Republice Rzymskiej, taki ustrój w Polsce wprowadził, wzorowany na Republice Rzymskiej. No i między innymi zasadę jednomyślności przy, w liberum veto, prawda? Ale dopóki był duch obywatelski w, w narodzie, to przez sto pięćdziesiąt lat nikt z tej zasady nie skorzystał. Przez sto pięćdziesiąt lat cały czas była. A potem, kiedy duch obywatelski upadł i rozwielmożniła się agentura, no to co? Odjęto wszelką władzę królowi. Wszelką władzę królowi i całą władzę złożono w ręce Sejmu. No ale co z tego, kiedy sejmy były zrywane przez agentów? Żadnej władzy nie było, była całkowita anarchia. I to ten stan rzeczy nie mógł zbyt długo trwać. I dlatego o tym mówię, że no, my mamy taki pobłażliwy stosunek do agentury. Ale to już raz nas zgubiło. Raz już nas zgubiło. I jeżeli będziemy nadal mieli taki, bo w tych krajach, które Polskę rozebrały, to za agenturę to się szło albo na powróz, albo na pieniek. A u nas nic. Taki przykład podam. Biskup inflancki Józef Kossakowski. Przed Sejmem w Grodnie, na którym miał zostać traktat podziałowy zatwierdzony, czyli drugi rozbiór Polski, posłowie mieli wielkie wątpliwości natury moralnej, dlatego że wcześniej złożyli uroczystą przysięgę, powołując się na Trójcę Przenajświętszą, że ani cząsteczki polskiej ziemi nikomu obcemu nie oddadzą, obcemu państwu nie oddadzą. No a tu trzeba było zatwierdzić traktat podziałowy.
I biskup inflancki Kossakowski, późniejszy targowiczanin, przekonał posłów, że to jest wszystko w jak najlepszym porządku, dlatego że nie chodzi o żadne cząsteczki, tylko o ogromne kawały terytorium polskiego. No, Rosja wzięła dwieście pięćdziesiąt tysięcy kilometrów kwadratowych, Prusy prawie sześćdziesiąt, no trudno to uznać za, za cząsteczki. I posłowie skwapliwie w to uwierzyli. No więc tak to właśnie jest. My bardzo wiele takich nieszczęść to na własne życzenie mamy. No kiedyś kolega Mikka tam był na jednym ze spotkań zapytany, czy nie trzeba by posłów psychiatrycznie przebadać. On mówi, tak, ale najpierw tych, co ich wybierają.